Havana, Havana, ooh, na.
Dzień dobry moi kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku. I dzisiaj, słuchajcie, przygotowałam miksik zdrapek za pięćdziesiąt pięć złotych. I mam tak, mega linię za dwadzieścia, zadyszkę mam mega pensję oraz jadę do Vegas i trzy zdrapki za pięć złotych, czyli super linię, I Love Neon Cash i neonowe trzynaście. Także zobaczymy. To już ostatni zestaw zdrapek właśnie z tej kolekturki, co ostatnio właśnie wzięłam więcej zdrapek. Także zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj wpadnie. I na początek neonowe trzynaście z numerkiem dwadzieścia dziewięć. No i szukamy oczywiście tej trzynastki. I mam tak, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, osiemnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści dwa, czterdzieści cztery. Tutaj jest siedemnastka, trzydzieści pięć, jedenaście, no i czterdzieści trzy. Także trzynastki nie ma. No to lecimy dalej. To teraz I Love Neon Cash z numerkiem trzydzieści dwa. No i poza liczbami szukamy jeszcze tego pliku. No dobra, i co tu wygrywa? siedemnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy oraz cztery. I co tu jest? O, kurczę, wysoko, wysoko, dobra. dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, dwanaście, trójka i szesnaście. I drugi rządek. dwadzieścia pięć, osiem, osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, no i trzydzieści trzy. Także ta zdrapka też pusta. Ok, i ostatnia za pięć to super linia. I mam z numerkiem dwadzieścia pięć. No to zobaczmy sobie, czy coś tu może w tej za pięć będzie. Serce i lody na początek. No i tak, tu już w pierwszym kafelku są. Tu kolejne lody. Tutaj też są lody i na samym dole jest serce. Dobra. Kolejne dwa. Czapka i klapki. No to tak, tu jest czapka. Tutaj kolejna. I jeszcze na dole są czapki. No klapek nie dali. Dobra. To teraz moneta oraz kości. Tu już są kości.
Tutaj jest i moneta, i kości, i na samym dole jeszcze jedne kości. Dobra. Diament i korona. To tak, korona. Tutaj nawet dwie. I tutaj, o, z diamentem, dobra. No i fajnie. Dobra, kolejne dwa. Rolki i motyl. Tutaj są rolki. Tu. Motyl też jest. I jeszcze na samym dole są obydwa. Ok, co dalej? Ptak i biedronka. Dobra, biedronka jest. Tutaj kolejna. No, ptaka nie widać. To teraz balony i cytryna. Balony i cytryna. No, nie widzę nic. Chyba nie dali. To teraz kwiatek i leżak. To tak, tutaj leżak. Kwiatek też jest. Tu jeszcze leżaki. No i to wszystko. Dobra, słońce i piłka. Słońce jest. I jeszcze na dole są słońca. No, piłki nie widać. Kolejne dwa. Tęcza i podkowa. Tęcza. Podkowa też jest. Tu jeszcze tęcza. No i to tyle. Ostatnie dwa. Parasol i popcorn. Dobra, popcorn jest. Parasolka również. No, ale wszędzie coś zablokowało. Także niestety linia się nie utworzyła. Tak jest. Kontrolne różne, czyli zdrapki za pięć złotych dzisiaj zawiodły. No to teraz weźmy sobie Jadę do Vegas z numerkiem drugim. No zobaczmy moją dwójeczkę. I szukamy oczywiście tych dolarków. Jest garnek, gwiazda, dzwon, dzwon, trefl, melon, cytryna, śliwka. Dalej jest podkowa, kolejna podkowa, kawa, trefl, róża, podkowa, cytryna. No i zbliżamy się do końca. Garnek, biedronka, ananas, kier i no i winogrono. Także dolarka nie widać, czyli zdrapeczka pusta. No słabo idzie. Kolejna zdrapka Mega Pensja z numerkiem szesnastym. No ta zdrapka mnie lubi. Mam nadzieję, że coś tu da i uratuje odcinek. No i szukamy siedemnaście, dwadzieścia trzy, piętnaście, czterdzieści cztery i jedyneczkę. Dobra, i co tu się kryje? osiemnaście, dwadzieścia siedem, czternaście, czterdzieści sześć i trzynaście. Ok, kolejny rządek. trzydzieści sześć, dziewięć, dwójka, dwadzieścia pięć i czterdzieści dziewięć. No, zdrapeczko. Pierwszy napis. jedenaście, szesnaście, no pomiędzy trzydzieści dwa i czterdzieści pięć, no sporo boków. I ostatni rządek. Trójka, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, czterdzieści i no czterdzieści dwa. No niestety dzisiaj mega pensja zawiodła. No to została już ostatnia zdrapeczka, czyli mega linie. Moje ukochane. O, i z numerkiem pierwszym Szymona jedynka. Czekajcie, bo Lolek coś tu chce. Dobra, już jestem. No to lecimy z tą jedynką. I na początek łódź i rower. Łódka i rower, no dobra. Tu już widzę w jednym kafelku są. Tutaj kolejny rower. No, dobra. Tu jeszcze, o, tutaj dwa rowerki. Tutaj nic i na dole jeszcze jeden rower. Ok, raczej wszystko. To lecimy po kolejne dwa. Piłka i ananas. Ok, piłka, ananas. Hmm. Dobra, jest piłka. Tu nic, tutaj też nic. No, nie widać nic więcej. Ananasa w ogóle nie ma. No to lecimy dalej. Dzwon i naszyjnik. To tak, naszyjnik. Hmm, tutaj nic nie widzę. No, coś słabo, słabo. Tu jeszcze jest naszyjnik. <clears throat> No i tu na dole jeszcze są. Ok. Co dalej? Gwiazda i słońce. Gwiazda, słońce. Tu są słońca. Tu nic, tu nic. Tu jeszcze słońce. Tu. O, jeszcze jedno. Dobra, tu jeszcze jest słońce. No, gdzie te gwiazdy? Chyba nie będzie. Tu jeszcze są słońca, no gwiazdy nie widać. To lecimy dalej. Serce i klapki. Serce, klapki. Ok, tu są klapki. Tutaj serce. Tu kolejne.
Mm, tutaj, o, są serca. Dobra. Tu jeszcze. O, i klapki też. Ok, i na samym dole też są jeszcze obydwa. Dobra, chyba wszystko. Mam nadzieję, że nic nie pomijam. Klucz i szminka. Klucz, szminka. Dobra, klucz jest. Tu kolejny. Szminka też jest. Mm, tu jeszcze klucz. No i to wszystko. Więcej nic nie ma. To lecimy dalej. Cytryna i wiśnia. Dobra, cytryna. Tutaj kolejne cytryny. Mm, tu jeszcze są. No a wiśnie? Wiśnie, wiśnie gdzieś będą. Tu jeszcze cytrynka. No bez wiśni. Ok. Dalej flaming i sakwa. Dobra, flaming. Mm, tu kolejny. O, sakwa też jest. Dobra, tutaj flamingi. No, tu nawet z sakwą jeden obok drugiego. Ok, tutaj nic. Tu jest sakwa. I na dole sakwa, flaming nie ma. Ok. No to dalej moneta oraz zegar. Dobra, tu już widzę zegar. Tu kolejny. No, zegarki są. Moneta chyba też gdzieś była. Tak, tu jest moneta. Tutaj zegar jeszcze. No i to wszystko. Dobra. Kokos i lody. Kokos, lody. O, jest! Mamy linię. Super. Ale mi ulżyło. <laughs> Już się bałam, że będzie pusty odcinek, ale coś będzie, także super. To lecimy dalej. Tu jeszcze lody. Tutaj znowu lody. I na dole, no już nic nie ma. Ok. Dalej mamy diament oraz kłódkę. To tak, tu już kłódki widzę na górze. Tutaj diament. Kłódka. Jest druga linia. Ale super. Czyli będzie coś więcej niż zwrot. Także fajnie. Mega się cieszę. Tu jeszcze diament. No, ostatnio mega linie się spisują. Ostatnio miałam i linię, i bonus, z czego ta pierwsza linia tak mega szybko się utworzyła. Także super, tutaj kolejna będzie wygrana. Także fajnie. Popcorn i auto. Bo przez dłuższy czas było tak, że właśnie mega linie były wszystkie puste, <laughs> które brałam. No. Popcorn, auto, no ja nic nie widzę, chyba nie ma w ogóle. Kolejne kości i foto.
Dobra, tu są kości. Foto. Mm, tu nic, tu jeszcze są kości. No i to wszystko. Ok, ostatnie dwa. Liść i podkowa. Dobra, tu jest liść. Mm, tutaj kolejny. Tu są jeszcze liście. Podkowa i... O, już chciałam pióro. I tutaj już nie ma nic. Dobra, sprawdźmy jeszcze bonusik. I to Szymona jedynka, zobaczcie, no pięknie. Dobra, sprawdźmy sobie, czy na pewno nic nie pogubiłam, nie pomyliłam. Zegar był, kokos był i łódka była na samej górze, dobra. I tu mamy drugą linię, czyli słońce było, cytryna była, łódź była i diament też był. Dobra, super, czyli nic nie pomieszałam. Także mamy dwie linie i sprawdźmy sobie pierwszą. czterdzieści. Uuu, i druga. dwadzieścia, czyli sześćdziesiąt. No to kochani, pompony! W końcu, dawno nie było. Powyżej pięćdziesięciu złotych rzucam pompony. Także fajnie, mamy sześć dyszek w megalinii i dzięki tej zdrapeczce, słuchajcie, mamy plusik. Mały, ale jest. <laughs> Bo odcineczek był za pięćdziesiąt pięć złotych, no i w ostatniej zdrapeczce udało się wydrapać sześćdziesiąt, także super. Odcinek uratowany. A ja, słuchajcie, do Was jeszcze przychodzę z jedną informacją, ponieważ w przyszłym tygodniu, właśnie po tym weekendzie teraz, yy, będę już ogłaszać te rozdania, o którym już dużo wcześniej mówiłam, bo trochę sporo czasu zajęło właśnie mm, produkowanie tych rzeczy, które dla Was wymyśliłam, które będą w rozdaniu, także już się cieszę, bo już paczuszka została wysłana, także prawdopodobnie właśnie w poniedziałek przyjdzie, także mega się cieszę i już się nie mogę doczekać, także wyczekujcie, kochani, oczywiście odcinka, bo będzie odcinek właśnie z informacją, yy, jakie będą zasady właśnie, żeby wziąć udział w tym rozdaniu i będzie właśnie ten główny odcinek z rozdaniem, także czuwajcie, pilnujcie odcinków, bądźcie na bieżąco, żeby nie pominąć. No i co, kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to oczywiście tego zachęcam, aby właśnie być na bieżąco. No i co, kochani, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam pięknego dzionka i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Także buziaki, pa pa!